Hej, przygotuj się na sześć niezwykłych faktów. Które zwierzę potrafi spać stojąc? Odpowiedź D. Konie mogą spać w pozycji stojącej dzięki specjalnym ścięgnom w nogach. Czy flamingi są różowe, ponieważ jedzą krewetki? Flamingi zawdzięczają swój różowy kolor barwnikom zawartym w krewetkach i glonach. Czy Wielki Mur Chiński jest widoczny gołym okiem z kosmosu? To popularny mit. Wielki Mur nie jest widoczny bez pomocy sprzętu optycznego. Jakie zwierzę ma serce w kształcie litery T? Ośmiornica ma trzy serca, a ich układ tworzy kształt przypominający literę T. Jaka jest największa żyjąca struktura na Ziemi? Odpowiedź B. Wielka rafa koralowa to największa żywa struktura, widoczna nawet z kosmosu. Które owoce są jedynymi, które dojrzewają po zerwaniu? Banany mogą dojrzewać już po zbiorach, w przeciwieństwie do wielu innych owoców. Który fakt zrobił na tobie największe wrażenie? Daj znać w komentarzu i nie zapomnij zostawić lajka.